Okej. Cześć! Witajcie z Mosińskiego Sztabu WOŚP, który działa przy Mosińskim Ośrodku Kultury. Jak co roku, moi drodzy, pandemia nic nie zmienia i w tym roku gramy z WOŚP-em.
Yo.
I kochani, zapraszamy Was do rejestracji jako wolontariuszy na stronie iwolontariusz.pl.
Każdy z wolontariuszy otrzyma tą fajną, kolorową puszkę.
Dodatkowo każdy z Was będzie mógł założyć e-skarbonkę.
Wszystkie informacje na naszym fanpage'u na Facebooku.
Siema! Akcja
Ważna informacja dla wszystkich przedsiębiorców z gminy Mosina.
szkół,
Firm.
przedszkoli.
Instytucji.
Moi drodzy, i Wy możecie mieć taką właśnie puszkę sztabową u siebie w sklepie, w budynku, tam gdzie pracujecie. Wystarczy tylko, że zarejestrujecie się na iWolontariusz, odszukacie link, jak założyć własną puszkę sztabową i prześlecie zgłoszenie. Puszka może być w tej formie tekturowej, ale może być też online, którą zamieścicie na stronie swojej firmy.
Koniec!
Trzecia bardzo ważna informacja. Od dziś możecie przynosić do naszego sztabu w godzinach od 8 do 18 wszelkie gadżety i fanty, które będziemy licytowali podczas naszych aukcji.
Wszystko, co przyniesiecie do sztabu, sprzedamy.
Wszystkie przedmioty będą wystawione na naszej aukcji Allegro oraz będziemy licytować je w dniu finału na żywo specjalnie dla Was ze sceny Mosińskiego Ośrodka Kultury.
Zapraszamy.
Do zobaczenia.